Ej, Sława, jesteście tu! Skibidi bam, skibidi bam, skibidi bam, bam. Skibidi bam, skibidi bam, skibidi bam. Skibidi bam, skibidi bam, skibidi bam, bam. Zróbcie jakiś hałas! Bom, skibidi bom, skibidi bom, skibidi bom. Wołają na mnie Kali, pierdolę bonton. Na razie nie napali, ale płynę na nią ziom. Porwę każdą małolatę, na widzę uszy i to. Sam kogo trzeba, by nie dostać w ryj. Jest ze mną to Seba Bad Boy MC. Szli kurwie nie zimni jak ice, wyjebiemy cię z butów, więc zapnij pasy, ej. Co ty na to, co ty, co ty na to? Kładę chuj na... Się zawijam, jak widzę patrol. Co piątek na dzielni nam robią hardcore, ej. Łup, łup, ej, ej, łup, łup. Czy jest tutaj ktoś, kto pierdoli polską policję? I lecimy tak. Policji na pysk. Policji na pysk. Policji na pysk. Policji na pysk, bo nie ten Scooby-Doo jest tu, ale nie jest tak, on tylko pali chuj. Pali chuja, pali, pali chuja. Pali chuja, pali chuj. Mam gram. Tetere, tetere. Daj blenkę, ziom, mam gram. Tetere, tetere. Daj zwijkę, ziom, ej! Czy jest tutaj ktoś, kto pali marihuanę? Dzień, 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 dzień. Palimy gandzie cały dzień. Dzień, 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 dzień. Jaramy cały dzień. Hej! Dzień, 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 dzień. Palimy gandzie cały dzień. Dzień, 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 dzień. Raz, dwa, trzy i Kali, Kali, tak na mnie wołają ludzie spoza mego miasta, pewnie oni rację mają, że Kali, Kali, że Kali to ja, a życie jest jak dziwka, na, na, na. Siemano, witam serdecznie Sławę, jak się macie tego wieczoru? Fajnie, cieszę się, że znowu mogę być z wami, wprawdzie w tym roku trochę gorzej.